Dzień dobry, dzień dobry moje kochane, witam się z Wami w niedzielę, dochodzi godzina 10. Mąż już na dole szaleje, zaczął robić śniadanko, a my sobie zrobimy pielęgnację. Dzisiaj planuję live o godzinie 12, więc pomalujemy się później na live'ie. A teraz pielęgnacja. Jak tam u Was pogoda? Zimno, nie? U nas dzisiaj ma być 8 stopni i padać. Planowaliśmy dzisiaj spacer, ale ja nie wiem, co nam z tego spaceru wyjdzie. Mam co prawda paczkę jedną do wysłania w paczkomacie Orlenu, więc może uda się wstrzelić w okno pogodowe, żeby nie padało. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Na śniadanku u nas klasycznie w niedzielę są jaja. Mąż mówi, że będzie jadł pastę z tuńczykiem, z jajkami. Fifi chce gotowane na kanapkę, a ja chcę... O Jezu, przepraszam. A ja chcę połóweczki z majonezem i do tego frankfurterki. To jest moje śniadanko ulubione. Także tak. Także tak, moje kochane. Dni mijają, dzień za dniem. Wam też tak szybko leci czas. Ja pamiętam tamten rok o tej porze, co się działo w moim życiu. I minął już rok, a mi się wydaje, jakby to było wczoraj. Dzień za dniem po prostu tak. Między palcami przelatuje. Coś strasznego z tym czasem. Ktoś po prostu zaklął ten czas. Chyba.
Serum z kofeiną nakładam na całą buźkę. Muszę sobie wyjąć jakieś serum do twarzy, bo mi się skończyło i na noc, i na wieczór. Ale na razie mam te i te wykorzystuję. Teraz kremik. Kremik, który dostałam od Madzi. Fajnie się sprawdza, ładnie nawilża. Nakładam pod oczy. I lecę zaraz tam pomóc mężowi. Założyłam sobie dzisiaj leginsy i tą bluzę z misiem, bo ona i tak będzie szła do prania. Drugi raz ją mam na sobie, więc myślę, że po dzisiejszym dniu wyląduje już w pralni. I perfekta. Mam nadzieję, że teraz jak się skończy ta gazetka w Rossmannie, to będzie znowu w promocji Perfekta. Będę musiała sobie kupić. Uwielbiam ten krem. Pięknie nawilża. Cudownie pachnie. Robi co ma robić. Rewelacja. Ja ostatnio, słuchajcie, na krem pod oczy nakładam sobie właśnie płatki, więc dziś też, no może niech to się wszystko nawilża. Dawno nie nakładałam jakiejś maseczki w płachcie, więc też to muszę nadrobić. Może właśnie przed live'em sobie nałożę. Ale na razie płateczki i witam się z Wami w nowym vlogu w niedzielę. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Dajcie znać, czy wszystko ok. Jak tam u Was? Zima czy nie zima, bo u nas zima. No dobrze, schodzimy na dół. Witałam się już? Nie wiem. To witam się jeszcze raz w nowym vlogu.
Dochodzi godzina 12, więc ja już przyszłam na górę zrobić live'a. Fifi na dole gra, mąż coś tam sobie ogarnia. I mówię do nich, że dobra, to ja lecę do dziewczyn, mówię, bo dawno mnie nie było. Także będziemy się zaraz razem malować. No i live się odbył ponad godzinkę. Dziękuję Wam serdecznie za to, że byłyście. Cieszę się na każde nasze spotkanie. Tak wygląda makijaż. Testowałam dzisiaj Stars from the Stars te dwa nowe produkty do konturowania i jestem zakochana. Dobra, bierzemy się do roboty. Pierwszy plan, którą mamy, 13. Plan na dzisiaj to pokój Filipa. Oj, czekają nas zakupy. Ile Filip ma za małych rzeczy, to aż jestem w szoku. Szuflady i szafa wyszczuplały, szczególnie bielizna. Także jutro chyba skoczę do Pepco, nakupię mu bieliznę, spodenek. Wszystkie małe, słuchajcie. Nie dość, że na długość, w udach za wąskie, to jeszcze tu w brzuszku ciasne. No, przywalił nam synek ostatnio. <laughs> Rośnie chłopczyk. Ale pogoda to, słuchajcie, jest iście barowa. Po prostu masakra. A my mieliśmy dzisiaj iść na spacer i cały czas siąpi i chyba nie pójdziemy. Przejrzałam wszystkie ubrania Filipa, całą bieliznę, wysprzątałam szuflady tam, gdzie były pościele, prześcieradła. Zostały dwie szuflady, gdzie są przybory szkolne i różne takie cuda. Ale to już nie dzisiaj. Plus regał, ale to też już nie dzisiaj. Już nie mam przestrzeni dzisiaj na takie akcje. No idź. A zaraz tam zejdę do ciebie, to posegregujemy i wstawimy jakieś pranko, tak? Razem będzie szybciej. Fifi znosi pranie, bo nam się nazbierało, tym bardziej jeszcze jego z szafek. A ja pakuję tu paczkę na Vinted. Kilka rzeczy się ostatnio fajnie sprzedaje. Cieszę się, jeżeli to wy, to odzywajcie się, że to wy. Moje dziewczyny z YouTube'a, to wtedy będę, wiecie, wam jakąś fajną promocyjną cenę robić, a tak to ja nie wiem, czy to wy, czy nie wy. Ale w tym tygodniu sprzedało się fajnie 5 rzeczy. To, co jest nowe, to ja piszę w ogłoszeniach, że jest nowe. Może jutro wstawię jeszcze kilka nowych rzeczy, zobaczę, jak mi życie pozwoli.
A zaraz, słuchajcie, rosół się zagrzał. A może zjemy z mężem po kawałeczku ciasta i Filipek. Także tak, słuchajcie, ja wczoraj na Instagram wrzuciłam zdjęcie mojej cery. Moja buzia ostatnio naprawdę wygląda bardzo dobrze. Taka jest, nie wiem jak to powiedzieć, napita, taka <laughs> soczysta, o tak, soczysta. Mi się wydaje, że to jest zasługa tych kwasów omega-3, bo nic innego w pielęgnacji nie zmieniłam. A wody nie wiadomo jak dużo też nie piję, żeby ta... Więc na bank to jest to. Na bank, więc dziewczynki, jeżeli potrzebujecie zadbać od wewnątrz o siebie, o zdrówko i jeszcze od zewnątrz, to dajcie znać. Macie do mnie maila, co niektóre jesteśmy w kontakcie prywatnym, więc jeżeli byście chciały zakupić sobie kwasy omega-3, to dajcie znać. Wszystko Wam powiem, gdzie, co i jak i za ile. Co Ty robisz? Dobra, rozłączam się, muszę tu trochę ogarnąć, jak widzicie, bo tam się dzieje. Tam siedział Fifi i tam się dzieje. Więc muszę trochę ogarnąć. To patrzę, co ten smok tu wyrabia. Dobra, póki co to tyle. Posiedzieliśmy trochę na kanapie, obejrzeliśmy 3 odcinki chyba Rancho. Wiecie, jeden ma 40 minut, więc mówię, że trochę posiedzieliśmy. Tutaj mam sałatkę gyros i zaraz ją dla męża zapakuję do pracy. Zawinę ją w tortillę i będzie miał takie śniadanko.